Siemanko, witam was w 10. dniu ostatniej misji naszym arcymagiem imperialnym, czyli Rózgowiczką, to jest Disciples Święte Pudła
For the High Father. For the High Father.
i gramy w kampanię zmodyfikowaną. Tak, ten archanioł sobie pójdzie tutaj.
Yes.
Te złodziejaszki naprzód, bo one zaraz będą
What now?
I'm listening.
blokować tutaj klanom. Znaczy oni będą takim odźwiernym po prostu. Nie wiem jak tu... Ile tu punktów ruchu zejdzie na te stworzenia. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Dobrze, ja to liczę. 2, 4, 6, 8, 10, 12. No niby 18.
Redemption is near.
Tylko to jest tak na granicy, więc lepiej tu. Czy ja mam w ogóle kolejny budynek? Mam wielką stajnię.
For the High Father.
Dobrze.
Repent, sinners!
Okej. Oczywiście pudło. Po co trafiać przecież? No widzę, że pięknie się tu bawicie. Syrenka oczywiście ma śmiertelną precyzję. Fantastycznie po prostu. Trup za trupem. O, widzę, że coraz lepiej sobie radzi ta syrenka. Dobrze, że 99 tur. To będzie szansa, że spudłuje choć raz. O. Okej. Akurat ją paraliżuje. W końcu. Jeszcze raz. Okej. Kosimy. Oj, masakra to jest jakaś. No i co? I trzeba będzie wskrzesić go, tylko nie ma czym. Super po prostu. Jest. Nikt tego nie ma?
For the High Father.
No, nikt nie ma tego wskrzeszenia, no.
What now? Yes.
Bym sobie zbudował, dobra. Ty zdaje się musiałeś kupić drugi czar, tak? Aha, tu strzałki nie działają. Dobra, nie chcesz nic.
I'm listening.
I teraz pytanie, co by tu badać? Zdaje się pierwszy poziom zbadałem, no to teraz wypadałoby prawdziwe spojrzenie, żywą zbroję, jak najszybciej kupić te czary tam.
I'm listening.
Zwierzy, rany boskie, czemuś ty przegrała? I teraz tak, wypuszczę ich. Właśnie. Chyba że gramy na dwóch, no trudno. Tylko ja bym im dał mniejszym to, bo będzie masakra. Oni będą tak chybiać znowu. A może akurat jakaś mikstura się po nich trafi.
Repent, sinners!
Trzeba trochę na to liczyć, bo to będzie masakra. Coraz lepiej widzę. Tak. Żegnamy się z kolejnym rycerzem, brawo. Ona jest ledwo żywa. O, mikstur jak nie było, tak nie ma. No, fantastycznie. Czekam tylko jak przegra. Po prostu czekam na to. Co za masakra jakaś. Klany nic nie chcą pomóc. Super po prostu. Jesteśmy w ostrej kabale.
I'm listening.
Przynajmniej stoją, tak? Ciekawe jak długo. Ciekawe jak długo. No tutaj moglibyśmy coś zawinąć.
For the High Father.
Masakra jakaś. Już tak zdycha, że...
What now? What now?
Cofnijcie się, bo przecież nie ma mikstur, to musi
I'm listening.
Yes.
trochę na przeczekanie zagrać.
I'm listening.
Nie wiem, co zrobi, ale coś musi. Żeby ich tu zatrzymać. A z drugiej strony No. Miejmy nadzieję, że nic jej nie zrobią. Przecież to jest masakra. Przyjmij, że co? O, dobry chłopak. Dobra. No to teraz stawiamy katedrę? Nie, tańsze budynki. Ja potrzebuję odkryć tam tereny. Oho.
For the High Father.
Na razie się tylko zbliżają, ale to może być niebezpieczne. Najgorsze, że nie wiem, gdzie ta wieża może być dokładnie, więc spróbujemy tu. Pudło. Wyżej. Nie wiem, gdzieś tu chyba.
For the High Father.
Yes. Yes.
Tyle tur stracę, bo przecież musiała się potknąć.
I'll do my best.
Masakra jakaś.
I'm listening.
Trupy, trupy, trupy. Zastanawiam się, czy nie łatwiej byłoby po prostu jakiegoś innego bochcia wysłać stąd. Jakiegoś tam Pegaziego i niech on wskrzesi, bo no nie doczekam się. Wziąłbyś sobie czeladnika tak for fun.
At your service!
No.
<clears throat> Okej. Na razie nic nowego nie buduję. Ech.
I'm listening.
Na tych bandytach mógłby się pouzdrawiać w sumie.
I'm listening.
Są mikstury, dobra.
Yes.
No to jak jest, to jest. Zabieraj się.
Yes. At your service.
For the High Father. For the High Father.
Może oni będą zaczną tutaj kitrać to złoto. Jest, super. Okej. Ależ dużo walk toczą. Strasznie dużo. Jeszcze nie? Przecież ta wieża była. W ogóle to są templariusze jeszcze.
I'm listening.
No, rzadki widok. Żeby tu widzieć jeszcze wojska. Wiadomo. Oho. On tu wyjdzie teraz. Źle zrobiłem. Bardzo źle. On se tu wyjdzie, cwaniak.
For the High Father.
Runstone. Fatalnie zrobiłem. Dawaj na sprzedaż.
What now? What now? Yes, my lord!
Nie ruszył się na szczęście.
For the High Father.
Dobra.
For the High Father. For the High Father.
Teraz tak, ty musisz się udać w tym kierunku.
Yes. What now? At your service!
Ty tu ją zasłonisz.
For the High Father.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Ona jest stopniowo osłabiana, tak dziobią, dziobią, aż w końcu się dodziobią. Miejmy nadzieję, że nie. Ja ci oferowałem coś? Tak, dobra. Zbadałbym żywą zbroję jednakowoż, bo ona więcej zbada terenu. Ona i tak się przyda, nie? Zobaczymy. Klany, sprzedajcie jakieś czary, bo jestem arcymagiem, to mi się to przyda. Skąpcy. O, skubani. No to możesz tu zdechnąć. Dobra.
So be it.
Nie wiem, czy to był ten zapis.
For the High Father.
Tak, ten. No i co ja ci zrobię?
I'm listening.
Yes. Yes, my lord!
Musisz się uzbroić i liczyć na farta.
Nie atakują.
I'm listening.
Fuks.
I'm listening.
Dobra, chodź tu. Tylko zanim ty właśnie
Yes.
zdobędziesz co trzeba. Ona tam potrzebuje drugą miksturę. Wyrzuć to. Cyk.
Yes.
Ty przekazujesz pocztą pantoflową.
At your service.
I'm listening.
I teraz tak, ona się cofa.
I'm listening.
Bierzesz tu. Tu masz mikstury, tak?
Yes, my lord.
Ty będziesz ich blokował tymczasowo. Coś tam im zrobisz, nie? Możemy sobie postawić kolejny budynek. Wieżę. Ale generalnie nie ma
I'm listening.
przelewów tutaj z maną. A no, co to macie? Muszę to ulepszyć. Tak myślałem. Atakują. To jest kogo? Ciebie, co? To było do przewidzenia. Masakra. Sprzedaj kotlety. Masakra. Przebili się. <laughs> Nie wierzę. No to co? Ona musi awaryjnie walczyć z tymi orkami. I liczyć na to, że tu zablokuje, tak? No co zrobić? Może. Do tyłu. Będziecie musieli się leczyć jakoś z tego. Ja nie wiem, jak to przeżyję, ale dobra.
For the High Father.
Zważywszy na to, że on już jest ranny. A jak nie będzie pudeł, to będzie masakra. Tyle powiem. Masz dobre sztandary? Masz. Dobra. Spróbuj.
Repent, sinners!
Dobra. Atakuj. I trafiaj.
Bez trafiania to będzie marnie. Okej. Udało się. 40 zadaję. O, to dawaj ją. Okej, jego. Oczywiście pudła już się muszą zdarzać. 42, dobra. To był chyba max. 41, dobra, ulecz się sama. Walcz, oczywiście pudło. 40. No długa walka, ale chcę ich wyleczyć, bo przecież zaraz będziemy mieć absztyfikanta do sprzątnięcia. To trzeba się przygotować. 42. Znowu trzeba będzie go leczyć. 42, 43. Leczmy go. Po co go stracić po tak długiej walce, nie? 40. 40. Dobra. 42. No nic nie puduje. Po prostu zegarmistrzowska precyzja. 42. Co za mędy. Przedłużają tylko tą walkę niepotrzebnie. No dobra. Mówię, gdyby to było po staremu, że tak powiem, no to byśmy już dawno uciekli. Teraz tak. Ciebie. Teraz możemy to skończyć. Wreszcie. No. Jesteśmy uzdrowieni. Teraz wszyscy do przodu. I będziemy ich rypać. Masz za mało many, kurczę, żeby tu coś zwojować. A teraz pytanie, jeżeli ty się ustawisz tu, on ci może tu zwiać, prawda? To lepiej się znaleźć gdzieś tu.
For the High Father.
Troszeczkę odetniemy drogę. O.
Yes.
Ale że oni wygrali z nim, masakra. Dobra, ty idziesz
What now?
na te ruinki. Nie dasz rady jakoś tu się przemycić, prawda? Nie dasz rady. Dobra, to ty idź do tych dalszych ruin.
What now?
Ty idź do tych bliższych ruin. Wyślemy żywą zbroję. Pytanie, gdzie będzie ta wieża? Spróbujmy tu. Ani tu, ani tu. Tu chyba była. Tak mi się wydaje. Tu na pewno nie. Gdzieś tu. 2700. Będziesz, panie, mieć na błyskawicę? Pewnie nie, bo się wyzułeś ze złota, cwaniaku. Tam było chyba potrzebne 2200, także tu, tu, spokój, spokój. Tytana zbudujemy. Oho, crash. Trzeba będzie przerwać. Tak, dobra, przerywamy, żeby dać następne.